Nazywam się Ilona Kalbarczyk. Wieku już nie będę mówiła, dobrze? <laughs> Bo już od tamtego roku mam cały czas czterdzieści. Sąd rodzinny Artura Lipińskiego, z, y, tytuł filmu to jest Piłkarz. Y, przez casting y, przeszłam eliminację, potem przesłuchanie producenta, no i dostałam się do tego filmu. dwudziestego czwartego marca na T V N o szesnastej pięćdziesiąt pięć. W dwa tysiące siódmym roku zostałam internetową Miss Winobrania Gazety Lubuskiej, tak.
Gazety Lubuskiej.
Byłam wtedy jeszcze blondynką oczywiście. Zobaczenie, jak wygląda kręcenie od środka, spotkanie z reżyserem.
Jak to wygląda?
Zresztą wszyscy aktorzy byli tacy sami amatorzy jak ja. Prócz Artura Lipińskiego i adwokatów. Dostałam scenariusz mailem, nauczyłam się swojej roli, trzeba było swoimi słowami oczywiście opowiadać. Po-, pojechałam później na przesłuchanie do producenta do Warszawy. No i tak to się odbywało. Próba generalna, makijaż, przygotowanie, przymierzanie ciuchów, no i wchodzenie na plan filmowy. Casting wyglądał w ten sposób, że pani reżyser włączyła kamerę, y, musiałam mm, improwizować jakąś scenkę, którą ona mi wymyśliła, y, przed kamerą. Sprawdzała, jak się zachowuję, moje reakcje, czy potrafię okazać jakieś, y, że jestem zła, że jestem zadowolona, szczęśliwa, że czy potrafię płakać przed kamerą na zawołanie. No i to było wszystko. Nie miałam żadnej tremy, nie było z tym żadnych problemów. Casting pojechała ze mną córka. Gdy się dowiedziała, że y, dostanę rolę i będę grała w filmie, była zszokowana, nie wierzyła po prostu. No w domu się wszyscy cieszyli, jeszcze nikt nie grał w żadnym filmie.